Co potrzebujesz wiedzieć na ten moment swojego życia? Jest to energia uzdrawiająca, to jest energia, która przywraca Tobie Twoją moc. I jest to taki czas, który być może spędzasz w samotności, albo warto byłoby dać sobie przestrzeń na to, by pomyśleć, poczuć. Mam poczucie, że to jest taki czas poszukiwania siebie, własnej gwiazdy, własnego przeznaczenia, własnej drogi. W oddali, w ciszy, w spokoju. Energia pustelnika też sugeruje, że możecie mieć dary jasnoczucia, jasnowidzenia. Możecie mieć też taką naturę osoby, która lubi właśnie spędzać czas w samotności, we własnej przestrzeni, bo wtedy najlepiej jest usłyszeć siebie. Może teraz jest w Waszym życiu zima, choć mamy początek wiosny, ale każdy może mieć swój czas zimowania we własnym tempie, <laughs> we własnym czasie, tak? I być może jesteście w sytuacji kryzysu, ale ja mam takie poczucie, że ten kryzys właśnie doprowadza Was do tego właściwego ukierunkowania Waszej energii. Ponieważ mamy tutaj postać zwróconą w stronę przyszłości i mam takie poczucie, że jesteście w podróży, w podróży do własnej gwiazdy. Co jest jeszcze tutaj dla Was ważne i istotne, że przechodzicie teraz taki czas podsumowań, zastanowienia się, co z tej przeszłości zabieram, a co już nie zabieram, co pozostawiam. Wszystkiego dobrego, buziaczki, pa pa.